Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Repsznury. Odpowiadam na pytanie. Jaką drogę zrobi w przyszłym roku Bysiu? Biography w stylu On-Site, La Dura Dura Flashem, La Rambla Red Pointem czy Erebor stylem Rod Clouds? Jaką drogę zrobi w przyszłym roku Bysiu? Biography w stylu On-Site, La Dura Dura Flashem, La Rambla Red Pointem czy też Erebor stylem Rod Clouds? Mhm. Mhm. Czy Biography w stylu On-Site? Mhm. Czy La Dura Dura Flashem? Mhm. Czy La Rambla Red Pointem? Czy też Erebor stylem Rod Cruise? Mhm. E, więc zwycięzcą jest Erebor stylem Rod Cruise. Oczywiście, to są duże korzyści finansowe, sukces, radość, także zdecydowanie tak, ale oczywiście po kolei. Jeżeli chodzi o Biography w stylu On-Site, co jest na tak ósemka buław? Tutaj rzeczywiście może to być taki pęd do przodu, dynamicznie, to się może dziać, szybko wszystko realizować, może być taka nawet e, energetyka fajna, sprzyjająca, chęci dużo, energii, tak. Natomiast w, w negatywie są wybory, tak, karta kochanków mówi o wyborach, że jednak ciągle będą targać tutaj e, bysiem wybory, czy to, czy nie to, czy tamto, czy, czy coś jeszcze innego, tak? Nie będzie umiał podjąć decyzji. No i karta rada, jakaś królowa buław tu będzie go e, do tego jakby namawiała, tak? Będzie miała duży wpływ. Natomiast e, też nie do końca jakby będzie w stanie go tutaj przekonać, tak? Czyli gdzieś tam potencjał jest ogromny, ale wybory, te wybory niestety jednak te decyzje będą na, jakby na wpół podjęte, tak? I tu będzie próbowała przekonywać królowa buław, jakaś kobieta, przyjaciółka, e, może dziewczyna, partnerka, żona, e, nie wiem, siostra, ale czy też jakaś kobieta z, z przeszłości, no ale raczej to jednak, no niestety się nie uda, tak? Niestety czy stety, tak? Ale, ale raczej nie. Chociaż to nie są złe karty, absolutnie, no ale no są lepsze. <laughs> Dobrze, jeżeli chodzi o La Dura Dura Flash, co jest na tak as kielichów? No to rzeczywiście byłby jakiś taki nowy, fajny początek, nowa energetyka, jakby em, nawet szansa na spełnienie marzeń, takie motylki w brzuchu, no ale tu znowu już jakiś mężczyzna w Królu Denarów, czyli taki stabilny, z pieniędzmi, z sukcesami, mężczyzna gdzieś tam ugruntowanej pozycji, będzie jednak próbował znowu zniechęcić, tak, e, Bysia od tego. E, no po prostu będzie, będzie na nie, tak? I będzie gdzieś tam go zniechęcać, próbował, no i rzeczywiście może mu się to dosyć dobrze udać, bo karta rada to jest karta pustelnika, czyli Bysio będzie się zastanawiał, zrobi taki wewnętrzny research, tak, będzie analizował, czy to prawda, czy nieprawda, no ale jakby na analizie skończy, na analizie, na przemyśleniach się skończy, tutaj jakiegoś takiego mm, aktywności konkretnej nie ma, tak?
Jeżeli chodzi o La Rambla Red Pointem, co jest na tak, no to znowu pęd do przodu, tak, w karcie Rydwana. E, po prostu e, bardzo fajna samorealizacja, e, spełnienie marzeń wręcz powiedziałabym, mogłoby tutaj być w tym zakresie, ale tutaj znowuż przeszkadzają jakieś sytuacje od losu, tak, jakieś zdarzenia wynikające z przeznaczenia. Mm, koło fortuny, sytuacje, o których nie wiemy, nie możemy wiedzieć, wydarzą się, ale mm, wydarzą się, będą miały miejsce, ale one, jakby my nie mamy na nie wpływu, ale one będą miały wpływ na dalsze decyzje, na dalszy bieg zdarzeń, tak? No takie tajemne troszeczkę sytuacje na chwilę obecną. No i jakby przez tę sytuację tutaj będzie takie przekonywanie, przekonywanie czy siebie do czegoś, czy kogoś do czegoś, czy udowadnianie czegoś, czy sobie, czy komuś innemu, tak? Taka cicha walka. No tu też nie mam jakby do końca nic pozytywnego za to. Erebor stylem Rod Crowds, czy też stylem, Erebor stylem Rod Cruz, tak? Co jest na tak? Paź buław, to jest taka ognista, aż paląca w dłonie szansa, tak? Wspaniała, buławowa, ognista energetyka, to są ogromne szanse, ogromny potencjał drzemiący w tym pytaniu, w Bysiu, w tej opcji, tak, jak najbardziej. Co jest na nie karta cesarza? No tutaj również ktoś może przeszkadzać, tak? Człowiek decyzyjny, jakby z pieniędzmi, z władzą również, taki no, który ma coś do powiedzenia, ale może być to na przykład pracodawca, może być ojciec, może być jakiś przyjaciel, może, ale również sam pan Bysiu może być gdzieś tam w negatywie, może jednak mm, nie będzie zbyt przekonany do tego, tak? To również może być jego energetyka. Natomiast karta Rada Dziesiątka Denarów, jak najbardziej super, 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 super karta. To jest karta bardzo pozytywna pod względem zawodowo-finansowym, najpozytywniejsza w kartach Tarota, jaka w ogóle wychodzi pod względem zawodowo-finansowym. To są duże pieniądze, korzyści e, zawodowe, materialne, to jest sukces ogromny, zwycięstwo, rozwój i naprawdę wszystko, wszystko co najlepsze, łącznie z przedłużaniem rodu, łącznie z tworzeniem stałych, stabilnych, trwałych struktur na przyszłość. To jest rewelacyjna karta, także definitywnie według kart, jaką drogę zrobi w przyszłym roku Bysiu, Erebor stylem Rod Cruz. Definitywnie według kart. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Bysiowi, Repsznurom wszystkim. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.